Mamy totalną demoralizację, degrengoladę społeczną i akceptowanie po prostu nieustających bachanaliów i upijania się na każdym rogu.
Alkohol stał się dużo bardziej dostępny niż był wcześniej, jeśli chodzi o cenę.
Nie ma ludzi bardziej ofiarnych, bardziej odważnych, bardziej zdeterminowanych.
Siema! Dzisiaj pokażę wam, jak rząd dba o to, żebyście nie mieli za dużo w portfelach poprzez nowe podatki. Jesteście na kanale Kto Wygrał? I w dzisiejszym odcinku przedstawię wam kolejne wspaniałe pomysły naszego rządu, które uszczuplą fundusze Polaków poprzez nowy podatek dotyczący alkoholu oraz podniesienie podatku cukrowego. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz o subie. Jeśli zostawiliście, to możemy przechodzić do rzeczy. Nowe podatki to coś, co zawsze grzeje Polaków i buduje negatywne nastawienie do władzy, która te przepisy wprowadza.
Panie ministrze, ostatnie pytanie, bo pojawił się komunikat Ministerstwa Finansów o tym, że od przyszłego roku rośnie akcyza o 15%.
Nasze wojska tam były.
To jest Na alkohol, ale też na ten podatek cukrowy, czyli wzrosną też ceny napojów słodkich.
Na alkohol. To są prace przygotowane przez Ministerstwo Finansów, także we współpracy z Ministerstwem Zdrowia. Dochody Polaków w ostatnich latach rosły dużo szybciej niż ceny na alkohol, co sprawiło, że
Ale to jest jednak są podatki pośrednie, czyli
alkohol stał się dużo bardziej dostępny niż był wcześniej, jeśli chodzi o cenę.
W kampanii wyborczej Tusk obiecywał, że nie będzie wprowadzał nowych podatków do 2026 roku, ale jak widzimy, chyba już o tym zapomniał. Przy tym wieku demencja to nic dziwnego, więc myślę, że wyborcy mogą mu wybaczyć. Już dziś mamy jedną z najwyższych stawek akcyzy w całej Unii Europejskiej. Oprócz nas wyższą akcyzę mają tylko Litwini,
Se myślę, Litwini.
co plasuje nas na drugim miejscu pod względem najwyższego podatku od alkoholu. Oczywiście powoduje to problem dla branży i gospodarki. Wzrost kosztów uderzy w producentów, którzy już dziś borykają się z rosnącymi kosztami energii, pracy i surowców i dodatkowo musimy pamiętać, że każdy wzrost kosztów zawsze uderzy w konsumentów, bo nikt do biznesu nie będzie dopłacał. W efekcie może dojść do spadku legalnej sprzedaży i wzrostu szarej strefy. Więcej bimberku pędzonego w piwnicy wujkowi się podoba. Wiele osób również podnosi temat, że dzięki tej ustawie może ograniczy się problem z alkoholizmem w Polsce, aczkolwiek ludzie zwracają uwagę, że alkoholik i tak dostosuje swój budżet do tego, żeby się napić. Zmieni się tylko to, że zamiast trzech zupek chińskich zje jedną. Oprócz nowego podatku alkoholowego Pięść uśmiechniętych jest wycelowana również w podwyższenie podatku cukrowego. Cholera, panie Tusk, my i tak już mamy kolę dwa razy droższą niż Niemcy. Niedługo na zachód nie na szparagi, a na kole będziemy jeździć, jak dalej rząd będzie wprowadzał takie podatki. Rynek również mocno cierpi, ponieważ konsumenci ograniczają zakupy napojów, bo ceny poszły w górę o nawet 40%. Rząd po raz kolejny, sięgając do kieszeni przedsiębiorców, uderza głównie w tych małych, bo konsument zawsze wybierze produkt, na który go stać. Wiadomo, że na imprezę lepiej wziąć 3 litry picia za dychę zamiast jednego za 15, nawet jeśli ten za 15 nadrabia jakością. To tworzy nierówną walkę, w której małe polskie firmy produkujące napoje na bazie prawdziwego cukru przegrywają z wielkimi koncernami, które mogą sobie pozwolić na stosowanie tańszych zamienników. W efekcie, pod pretekstem zdrowia, rząd niszczy lokalny rynek i promuje zagraniczne korporacje, które i tak płacą w Polsce śmiesznie niskie podatki. Firmy notują mniejsze obroty, co szczególnie boli małe i średnie przedsiębiorstwa. A jak jesteśmy już przy uwalaniu przedsiębiorstw, to ucierpią na tym również zwykli ludzie, którzy stracą swoje miejsca pracy w zakładach produkujących różne napoje. Państwo wprowadziło ten podatek pod płaszczykiem ochrony zdrowia. Nastąpiła moda na napoje bez cukru, czyli zero. Producenci często zapewniają nas na swoich etykietach, jakie to mają pozytywne działania dla nas. W rzeczywistości wszystko, co dodają, jest sztuczne i docelowo wypijamy jakieś chemiczne gówno. Aczkolwiek inne zdanie na ten temat ma prezydent, który ustawę podnoszącą akcyzę na cukier i alkohol zawetował, argumentując to swoją obietnicą wyborczą o niepodnoszeniu żadnych podatków. No i jak już wcześniej omówiliśmy, jest to dobra decyzja, patrząc na kieszenie konsumentów, aczkolwiek czy nie walczenie z alkoholizmem w naszym kraju, nawet poprzez podnoszenie podatków, jest dobrym rozwiązaniem? Rozumiem, że Nawrocki złożył taką deklarację, ale czy to teraz oznacza, że każda ustawa podnosząca akcyzę, nawet w dobrym celu, będzie wetowana? Wygląda to po prostu na wojenkę polityczną, która będzie toczyć się aż do kolejnych wyborów. Zadaniem Nawrockiego będzie trzymanie się swoich obietnic wyborczych, a zadaniem rządu działanie. Oni będą składali projekty ustaw, a jeśli jakaś nie będzie zgodna z jego założeniami sprzed prezydentury, będzie stracona. Polacy chcą prezydenta, który będzie działał zgodnie z interesem i dobrem kraju, a nie toczył swoje polityczne wojenki, i to samo tyczy się urzędu sprawowanego przez Koalicję Obywatelską. Cały spór wokół akcyzy to nie tyle walka o zdrowie Polaków, ile pokazówka polityczna, w której obietnice wyborcze prezydenta zderzają się z budżetowymi potrzebami rządu, a rachunek za tę wojnę i tak płacą obywatele.
Skoro jesteśmy przy alkoholu, to niedaleko do alkoholizmu, który jest naszym problemem narodowym, powodującym nieraz rozpady całych rodzin.
Mamy totalną demoralizację, degrengoladę społeczną i akceptowanie po prostu nieustających bachanaliów i upijania się na każdym rogu, tak? Jakby sytuacja jest tragiczna w Polsce i zacznijmy od tego, jaka jest sytuacja, tak? Korporacje łamią prawo, reklamują alkohol, wódkę często dzieciom, alkohol jest dostępny na każdym rogu, jest za pół darmo, ceny tego alkoholu praktycznie nie wzrosły w ciągu ostatnich 20 lat. Polacy piją dużo więcej niż jeszcze w latach 90. pili, więc mamy sytuację naprawdę potężnej demoralizacji, postępującej demoralizacji społecznej i musimy coś z tą sytuacją zrobić, tak? I my przedstawiamy przede wszystkim badania naukowe, które stwierdzają fakt, tak, każda ilość etanolu jest trucizną i każda jest toksyną, tak?
A ty nie pijesz w ogóle?
W zeszłym roku wypiłem alkohol kilka razy, a w tym roku mam postanowienie noworoczne, zobaczymy, czy mi się uda, że faktycznie zostanę w pełni wolny od etanolu.
Problem ten leży głęboko w naszej kulturze, w której już od zarania dziejów było oczywiste, że do stołu bez wódeczki nie siada się. Nawet jak Wałęsa, pseudonim Bolek, obalał komunę, robił to w akompaniamencie wódki, więc sami widzicie, że problem z alkoholem jest głęboko zakorzeniony w naszym narodzie. I co państwo robi, żeby temu przeciwdziałać? Na przykład prohibicja. Czy jest to dobre rozwiązanie, patrząc na ideę świadomego wyboru? Być może, ale nie zmniejszy to problemu z alkoholem, ponieważ alkoholik, mając w głowie, że później ciężej będzie kupić wódkę, kupi sobie ją po prostu na zapas. Wyjdzie więc na to, że alkoholik w obawie, że mu zabraknie, kupi więcej. Historia, na przykład USA w latach 20., pokazuje, że prohibicja, zamiast ograniczyć alkohol, rozwinęła czarny rynek i mafię. W Polsce byłoby podobnie. Nie mam na myśli tego, że w Polsce całkowicie zakażą alkoholu, ale tego, że do łask wrócą bimbrownicy, którzy dalej będą truć Polaków, co przełoży się na zwiększone obciążenie służby zdrowia. Co by nie mówić, to legalny alkohol ma mocne regulacje co do norm bezpieczeństwa, a szemrani goście, robiąc go za bezcen, będą robić to kosztem jego jakości. W Polsce jest rozwiązanie na to, żeby zmniejszyć problem z alkoholem wśród obywateli i jest to po prostu edukacja. Zamiast suchych haseł „alkohol szkodzi”, dzieciaki powinny dostawać konkretne przykłady. Pokazanie, jak uzależnienie niszczy zdrowie, psychikę i portfel, albo uniemożliwia normalną mowę, jak w przypadku Kierwińskiego na obchodach Straży Pożarnej.
Nie ma ludzi bardziej ofiarnych, bardziej odważnych, bardziej zdeterminowanych, aby nieść pomoc. To mówili nasi partnerzy z Grecji.
Oni wspominali, jak pojechaliście pomagać.
Nie ma lepszej nauki niż realne historie. W Polsce musiałaby też zmienić się kultura, bo ludzie piją alkohol przy każdej okazji, od narodzin, patrząc na pępkowe aż po stypę, czyli czyjąś śmierć. A wy co o tym wszystkim sądzicie? Uważacie, że problem w Polsce jest tak duży, jak maluje to Jan Śpiewak? Czy może nie powinniśmy mocniej regulować rynku, mając na uwadze to, jak mocno to się odbije na przedsiębiorcach i skupić się bardziej na edukacji młodzieży? No i koniecznie dajcie znać, co uważacie o obietnicach Tuska odnośnie do podatków. Ja tymczasem się z wami żegnam. Byliście na kanale Kto Wygrał? Pamiętajcie o łapce w górę oraz o subie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!